Cześć, a w tym odcinku spróbujemy sobie Jogobellę Panna Cotta. Tutaj, jak sami widzicie, jest to smak też nieco truskawkowy, o czym zresztą jesteśmy informowani na opakowaniu. To, co ciekawe, jeżeli chodzi właśnie o ten produkt, no to jest to niezbyt wysoka cena, ponieważ taką Jogobellę Panna Cotta zakupicie w sklepie spożywczym za około dwa czterdzieści, sto pięćdziesiąt gramów masa netto. Jeżeli chodzi natomiast o inne kwestie, tutaj warto zwrócić uwagę na wartość odżywczą w stu gramach. Jak sami widzicie, dziewięćdziesiąt pięć kalorii, wartość energetyczna w stu gramach. Dalej macie tłuszcz dwa przecinek siedem gramów, węglowodany trzynaście przecinek dwa grama, dalej macie jeszcze białko trzy przecinek pięć grama, no i sól zero przecinek siedemnaście gramów. Jeżeli chodzi o takie atuty tego produktu, tutaj jak sami widzicie wymienione mamy ekstra duże naprawdę kawałki owoców, o czym zresztą zaraz się przekonamy, otwierając właśnie ten produkt. Dodatkowo produkt jest bez konserwantów i co ciekawe we włoskim stylu. Jeżeli lubicie zatem takie włoskie klimaty, no to tutaj być może rzeczywiście taki produkt będzie Wam odpowiadał. Jeżeli chodzi o składniki, tutaj myślę, że nie ma większego zaskoczenia. Jogurt, cukier, owoce, osiem procent truskawki, sok truskawkowy z koncentratu. Dalej macie również, co ciekawe, koncentrat soku z buraków czerwonych. Kto by domyślił się, że taki właśnie koncentrat będzie w tym produkcie. No i dalej aromat. Dodatkowo właśnie warto też wiedzieć, że produkt zawiera składniki pochodzące z mleka oraz żywe kultury bakterii. A zatem może teraz sobie otworzymy właśnie ten produkt, zobaczymy, jak on wygląda w środku. No i oczywiście zaraz sobie ocenimy jego smak, a zatem otwieramy sobie tutaj ten pojemniczek, tak, z właśnie tym jogurtem. No i teraz tak to mniej więcej prezentuje się w środku. Powiem szczerze, bardzo apetycznie, jeżeli chodzi natomiast o te kawałki owoców, zobaczymy, czy jest to widoczne. Tak, są tutaj one widoczne w tym produkcie, jak sami widzicie, dość spore te kawałki tutaj przykryte lekko tym jogurtem, a zatem tutaj wszystko jak najbardziej fajnie wygląda. Jeżeli chodzi o zapach, tutaj powiem szczerze, że mam tutaj kawałek do tego właśnie pojemniczka z jogurtem, a dość intensywnie wyczuwam taki bardzo przyjemny, mleczno, bym powiedział, truskawkowy zapach. Bardzo fajnie to wygląda i pachnie. Natomiast sprawdźmy jeszcze, jak to smakuje, zatem próbujemy sobie jednej łyżeczki właśnie tego jogurtu Jogobella Panna Cotta o smaku truskawkowym. A zatem próbujemy i ocenimy sobie zaraz smak. No i jeżeli chodzi o smak, no to powiem szczerze, bardzo smaczny jest ten jogurt. Tutaj wystawiłbym notę dziewięć i pół na dziesięć.
Bardzo dobry. Jeżeli nie mieliście okazji zatem próbować tego jogurtu Jogobella Panna Cotta, no to myślę, że jak najbardziej warto to zrobić. Ja osobiście rekomenduję zakup tego produktu. Bardzo dobry, ja sobie lubię właśnie od czasu do czasu, czy to między posiłkami, czy to między posiłkami, czy to po prostu na śniadanie sobie taki jogurcik zjeść. Bardzo fajna forma właśnie takiej przekąski, tak, takiej lekko słodkiej bym powiedział, tak, a zatem jeżeli lubicie właśnie tego typu smaki, lubicie takie klimaty nieco włoskie bym powiedział, lubicie jogurty, gdzie są dość spore kawałki owoców, no to myślę, że jak najbardziej warto sobie dodać taki produkt do koszyka, gdy po prostu będziecie gdzieś tam w sklepie spożywczym. A zatem tak to wszystko mniej więcej prezentuje się z mojej perspektywy. Jestem standardowo też ciekaw, czy wy lubicie również ten jogurt. Napiszcie o tym w komentarzu, a tymczasem to wszystko. Ja zachęcam do subskrypcji, zachęcam do zostawienia polubienia pod filmem. No i do zobaczenia w kolejnych nagraniach.